Z twojej perspektywy jako psychologa pracującego z kobietami, które poroniły, z jakimi jeszcze problemami przychodzą do ciebie dziewczyny, do gabinetu? Co je nęka, co je boli? Kto je krzywdzi? Jakie sytuacje źle na nie wpływają?
Myślę, że to, jaką, jaką funkcję ma moja praca i moje wsparcie, to jest przede wszystkim mm, pomóc y, kobietom, które doświadczyły straty, doświadczyć, y, przeżyć te wszystkie emocje, które się w nich y, pojawiają. To, że pacjentki przychodzą po pomoc psychologiczną, też w dużej mierze wiąże się z tym, że nie mają warunków i nie mają umiejętności, czyli my jako kobiety nie mamy często stworzonych warunków y, albo i umiejętności, żeby przechodzić przez trudne emocjonalne sytuacje, przez silne emocje.
Mhm.
I tutaj jest bardzo ważny temat y, racjonalizacji. Jest taka, powiedziałabym, społeczna plaga, żeby racjonalizować wszystko. To jest taki styl, oczywiście teraz będę upraszczać na potrzeby tego, żeby to mm, sprawnie dość opowiedzieć. Natomiast mamy taką tendencję bardziej męską w tym momencie, żeby mm, tłumaczyć sobie rzeczy. Mniej przeżywać, a bardziej tłumaczyć.
Aha. To tłumaczenie na poziomie poronienia w praktyce oznacza co?
Um,
Że w jaki sposób bardziej?
na przykład tłumaczenie medyczne.
Mhm.
Co się zadziało, dlaczego, szukanie przyczyny i jeżeli ta przyczyna się znajdzie, to w tym momencie jest jakieś wytłumaczenie medyczne,
Mhm.
ale też jakiegokolwiek rodzaju tłumaczenie, czyli mm, widocznie to nie jest dobry moment, jakiego, jakiegokolwiek rodzaju, w zależności od tego, jakie ja mam konstrukty poznawcze i co mi przychodzi jako wyjaśnienie sytuacji, czy uzasadnienie sytuacji. Czasami takie męskie wyjaśnienia, w sensie podawane często przez mężów, to jest może lepiej, że na tym etapie, że tak wcześnie, albo widocznie coś musiało być nie tak, następne dziecko będzie już zdrowe. Jesteśmy dopiero na początku naszego starania się, to nic takiego. Wszelkiego rodzaju uzasadnianie, opowie- opowieści o tej sytuacji, które miałyby ją pomóc zrozumieć, ułożyć w jakiś sensowny scenariusz, to jest coś, co my społecznie bardzo często robimy. W sensie jest taką, nazywam to plagą społeczną, bo w sytuacji, kiedy przychodzi nam się mierzyć z czymś, co jest trudnym doświadczeniem psychicznym, dużo bardziej przydatne byłoby zanurzyć się w emocje i je doświadczać.
Czyli zrobić najtrudniejszą rzecz na świecie.
Dokładnie. Czuję ból, to czuję ból. To, żeby się zmierzyć z własnymi emocjami, a nie racjonalizować, To jest prawdopodobnie jedna z najtrudniejszych rzeczy dla nas. My tak naprawdę jako ludzie umiemy przeżywać emocje, ale w wyniku tego treningu społecznego, wychowawczego jesteśmy nauczeni uciekać od przeżywania w głowę, w analizowanie tego, co się dzieje.
Mhm.
Zanim moglibyśmy w ogóle poczuć ten ból rozłąki, wycofujemy się w analizowanie, w racjonalizowanie, typu to będzie tylko przecież dwa tygodnie, będziemy do siebie codziennie dzwonić, a dopiero co się widzieliśmy, spędziliśmy tyle czasu, nie ma co narzekać, i tak jest dobrze, że mogliśmy się teraz widzieć i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I pewnie to wszystko jest bardzo mądre, <laughs> tylko że to jest na poziomie racjonalnej analizy, a w nas w tym momencie pierwsze, co się pojawiło, to jest absolutnie naturalne, adekwatne do sytuacji, to jest ból rozstania.
Mhm.
Gdybyśmy zaczęli sobie na bazie dziennej bardziej pozwalać na emocje, które się wydarzają, bardziej pozwalać na przykrość, jak mi coś nie wyjdzie, nawet jak nie złapię autobusu.
Mhm.
W tym momencie, w zależności od tego, na ile jesteśmy nauczeni przeżywania emocji z tych prostych, codziennych sytuacji, zamiast tłumaczenia sobie tego zawsze w jakiś sposób, nawet pozytywny, ale tłumaczenia sobie, tym bardziej jak przychodzi trudna sytuacja emocjonalnie, psychicznie, która aż się prosi o przeżycie jej, e, tym łatwiej wtedy umiemy wskoczyć w to doświadczenie, zamiast wskoczyć w głowę i w analizę.
Mhm. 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 Mhm.
I to też jest coś, co bardzo te kobiety, które przeżywają stratę, potrzebują od bliskich. O tym jeszcze chcę powiedzieć. Od bliskich, od rodziny, od mam, od sióstr, żeby pozwolić im doświadczać to, czego doświadczają, zamiast tłumaczyć im na pozytywne, zamiast pocieszać, zamiast mówić, wskazywać dobre strony sytuacji albo dobre strony tego, że są młode, że jeszcze się uda.
Mhm.
Mm. Czyli przeciwnie, pozwolić im być w ich złości, w ich smutku, towarzyszyć im w tym, dbać o nich od takiej strony technicznej, czyli nakarmić, przynieść herbatę, zaproponować jakieś wspólne wyjście albo posiedzenie razem, w zależności od tego, co ta kobieta lubi.
Mhm.
Nic na siłę, wszystko w zgodzie z nią. Natomiast przede wszystkim stworzyć takie warunki właśnie, żeby mogła doświadczać, a nie odciągać ją od doświadczenia.
Domyślam się, że to może być też problematyczne na poziomie akceptacji własnej bezradności.
Mm, oczywiście. Mhm.
Na poziomie tej dziewczyny, która poroniła, ale też tych osób wspierających.
To, co potrzeba dużo bardziej kobiecie, która przechodzi przez żałobę, jest w cierpieniu po stracie, to jest osoby obok, osób obok rodziny, która pozwoli sobie na tą bezradność i na po prostu bycie z nią w bezradności zamiast radności, zamiast radzeniu i zanurzenie się z nią obok niej w tym, w czym jest, czyli w cierpieniu, towarzyszenie jej w tym, w taki sposób, w jaki akurat dla mnie jest adekwatny, co jest we mnie jako Jako u siostry, jako u matki. Natomiast absolutnie nie odciąganie jej na siłę, czy poprzez e, mądre, pozytywne myślenie, czy poprzez jakieś ogarniające aktywności siłowo, odciąganie jej od przeżywania.
Mhm.
Czyli też my musimy się nauczyć jako bliscy, czyli jeżeli chcemy dobrze kochać bliskich, być w bezradności obok kogoś bliskiego, który przechodzi przez trudne.
Wyobrażam sobie taką sytuację, że niektóre dziewczyny mogą się obawiać przyjść do ciebie na wizytę, bo zaczniesz grzebać w przeszłości, bo zaczniesz grzebać w trudnych sprawach, od takich, z którymi nie chcemy mieć nic wspólnego. Um, co o tym sądzisz?
Spotkałam się wielokrotnie z tego rodzaju przekonaniem u kobiet, z którymi się spotykałam i które po raz pierwszy miały do czynienia z psychologiem, albo miały jakieś rzeczywiście negatywne doświadczenia wcześniej. To też, to też się zdarzało, z taką obawą, że będzie grzebanie w jej doświadczeniach przeszłych, nie, nie dotyczących stricte tego przeżycia i tak naprawdę, że to nie pomoże, tylko pogorszy jej stan. I ciężko jest mi się wypowiadać rzeczywiście w imieniu wszystkich psychologów, bo, no bo tak jak powiedziałam, jakieś takie negatywne opinie też do mnie dotarły. E, natomiast zasada jest taka, że mm, funkcją wsparcia psychologicznego, czyli tego, co ja robię, jest e, pomóc przejść przez doświadczenie, to, które akurat się dzieje, w koncentracji na tym, co akurat przeżywa pacjentka, czyli jakby ja za nią podążam. Nie mam wyznaczonego swojego szlaku po to, żeby przeanalizować ją, tak?
Mhm.
E, tylko moim zadaniem jest pomóc tym emocjom, które się gotują, wyjść na wierzch. I ja zawsze kieruję się tą zasadą, czyli idę dokładnie za tym, co pacjentka chce w tym momencie pokazać, tą, w tą stronę, którą jest gotowa pójść. E, I myślę, że gdybym robiła cokolwiek innego, naginała do jakiegoś swojego wzorca czy wizji, to byłoby to już przemocowanie pomocowe i to jest wbrew totalnie zasadom pomagania psychologicznego.
Mhm.
Możemy iść tylko tam, gdzie pacjent i klient chce i tylko tam, gdzie jest gotowy wejść. Wtedy to rzeczywiście pomaga. Wszystko, co byłoby na siłę, tak jak często starają się pomagać osoby nieprzygotowane do pomagania psychologicznego. Mają swoje teorie psychologiczne i mają swoją koncepcję.
Mhm.
I wtedy można rzeczywiście zrobić dużo krzywdy, bo idziemy wtedy, taka osoba może iść zgodnie z własną wizją, co tu należałoby przestawić, a nie podąża w szacunku do procesu, który się dzieje u drugiej osoby.
Mhm. Niezależnie od ludzi, których możemy spotkać w gabinecie, to, to chyba tylko możemy poprosić te dziewczyny, które jeżeli czują, że e, temat poronienia je przerasta, kiedy czują, że wpadają w otchłań, to żeby, żeby postarały się znaleźć w sobie tyle siły, żeby do tego psychologa przyjść?
Ja to bym sobie życzyła takiej sytuacji, żebyśmy my zyskały jako kobiety, jako ludzie też, większą umiejętność bycia z emocjami. Moja fantazja jest taka, żeby nie był bardziej potrzebny psycholog, tylko żebyśmy mieli więcej umiejętności bycia ze swoimi emocjami i wtedy myślę, że, że stosunkowo rzadko ta pomoc psychologiczna stricte byłaby potrzebna, gdybyśmy my dla siebie stwarzali taką przestrzeń, mieli w sobie taką zgodę, że doświadczam wszystkich emocji, które są, daję im tyle czasu, ile potrzebuję.
Mhm.
Moi bliscy również temu sprzyjają, bo dają mi ten czas, dają możliwość, nie skracają, nie zmniejszają mojej złości, nie dyskutują z moją złością na los na przykład.
Mhm.
Nie można tak mówić o Bogu, nie? O losie. Nie prostują tego, tylko mają na to zgodę.
Mhm.
Więc ja, ja myślę sobie, że jest bardzo dużo kobiet, bardzo dużo y, z nas, które są w stanie przejść same albo naprawdę z minimalną gdzieś pomocą na jakimś etapie, konsultacją psychologiczną, czy takim krótszym wsparciem, kiedy przyjmą jedną prostą zasadę, czy taką umowę ze sobą, że wszystko, co się dzieje ze mną, jest właściwe i zgadzam się przeżywać to.
Mhm.
To jest wszystko w porządku, tak jak ja czuję, to jakie mam, e, to co uważam, że powinnam teraz zrobić, co jest dla mnie dobre, jest okej i będę za tym podążała.
Mhm.
Mi często pacjentki, które zaufały już jakiegoś rodzaju swojej intuicji, czy temu właśnie czuciu wewnętrznemu, mówią, że em, tak, ja mam ochotę siedzieć teraz przez dwa tygodnie w domu. Spytałam męża, czy to jest dla niego okej. On powiedział, tak, kochanie, zostańmy sami. I to jest właśnie wyraz jakiegoś rodzaju e, zgody do tego, co przeżywam w środku. Bo widzę, że mam potrzebę odizolowania i zostaję z tym.
Nie robię nic na siłę.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Mhm. I, i, I pewnie to w wielu sytuacjach bardzo wystarczy. Czyli słucham siebie, swoich emocji i idę za tym, czego one potrzebują akurat.